Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Zagramy w Planet Coaster. I dzisiaj jedziemy z kolejną mapką, czyli Creature Awakens. Czyli dobra, mamy tu Krakenisi, o Boże, jak to fajnie wygląda. I tu jest nawet trasa. To jest właśnie bardzo fajnie, że w tej grze jest odwzorowane naprawdę większość, kurde, takich fajnych rzeczy i można na przykład wejść do jaskini itp. Itd. Dobra, czyli musimy teraz tak, naszymi obiektywami. O, w ogóle na początku chciałbym wam podziękować za miłą przyjęcie serii, bo naprawdę widziałem fajne komentarze i dzięki za informację, że gra jest tych samych twórców co Rollercoaster 2, bo to bardzo fajnie. No i też jeszcze informacja na temat trybu sandboxowego. Czy wiem, że takowy jest, ale chciałem jeszcze poprzechodzić kilka przynajmniej plansz z kampanii, żeby tak dokładnie mieć rozeznanie w sterowaniu tym wszystkim. Dobra, i tu mamy tak, taras widokowy widzę, tak? Można sobie popatrzeć na Krakena, to naprawdę jest fajnie zrobione. Tu jest kawałek kolejki, która zaczyna się tutaj. I w sumie pokażę wam jeszcze jeden feature później, ale to tak mówię, ale to później. Okej, hire two janitors, musimy zatrudnić dwóch sprzątaczy. W ogóle tutaj możemy sobie zobaczyć takie załogi. Podstawowe informacje o naszym zamku, o naszej... No wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, czyli tak, musimy zatrudnić dwóch ludzi i go sobie tu musimy postawić. Ciekawe, czy będzie takie szczypczyki. Kiedyś były szczypczyki w trójce. Nie, nie ma szczypczyków, ale to można posprzątać. Dobra, panie, sprzątaj. Staff happiness, staff level. Aha, czyli tu jest taki na razie stażowiec jak gdyby. Staff camera. Aha, możemy tak obserwować, a możemy orbitująca, ale możemy też taką. I patrzymy, jak sobie dziadek sprząta. No ładnie. Możemy go usunąć i przemieścić. Tego na razie nie będziemy robić. I can't complain about pretty. Okej, czyli koleś nie może narzekać i radzi sobie dobrze. Ale zatrudnimy oczywiście nie tylko dlatego, że zadanie mu pomaga. Czyli zadanie to tego wymaga, ale też dlatego, żeby mu pomóc trochę. Zatrudnimy kolejnego sprzątacza i oto dzień dobry mamy właśnie. Aha, build two rides jeszcze, dobra, musimy dwie rzeczy wbudować. Tego nie zauważyłem. A, także tu zostawmy to bez zmian. Ogólnie nie będę rozbudowywał ponad, że tak powiem, wymogi scenariusza tych parków zabaw, tylko po prostu będę robił tak, jak co mi każe ten. There not a lot litter. Aha, is a lot, make sure you enough bins, okej. Aha, dużo śmieci, dobra, czyli czekajcie, sceneria, nie, to nie będzie sceneria, to pewnie będzie Shop and Facilities, da się tak szukać, custom. Ogólnie tu można znajdować różne. Znajdować, przepraszam. Aha, more shops, można sobie spokojnie tu z tego. Można tutaj budować różne rzeczy, tego jeszcze nigdy nie ogarniałem, a to może ja najpierw to ogarnę między odcinkami, a potem pokażę na odcinku, żeby już trochę więcej wiedzieć. Okej, scenerii, czy w scenerii będą kosze? Tutaj są Path Extras i są Barrel Bin i Barrel Bench, dobra.
To będziemy robić w stylu pirackim, teoretycznie wygląda trochę piracko, więc można się tam, że tak powiem, troszeczkę tutaj no, pójść taki piracki styl. Dajmy trochę więcej koszy, tyle powinno na razie starczyć. To jest koszt 5 dolarów, więc nie ma co oszczędzać. A nie dość, że to fajnie nawet wygląda, to jeszcze pełni jakieś funkcje. W zasadzie nie, mogę to dać... Nie, nie mogę. Obscure, czyli to jest zabronione, tak? Czy coś. Ale to na przykład mogę dać. Czekam, aż nie będzie... Nie, to nie mogę dać. Dobra, super. Na przykład na środku tego? Nie, to na przykład może być, dobra. Więc co na przykład tutaj i... To będzie taka strefa z koszami, kurde, ludzie sobie będą mogli wrzucać. I też damy tu trochę. No, że wiecie, żeby sobie nie musieli tak non stop zamiatać. Okej, tu jest dużo śmieci, więc to by się przydało. I tak, tu planujemy... Aha, to jest obscure na tym, czyli tutaj spoko, nie można. <laughs> Spoko, nie można. Tu gdzieś było... Aha, poza tym. Okej. Tu pozostawmy jeszcze takie coś. Okej, mamy zakoszowane wszystko. Zobaczmy jeszcze objectivesy, co musimy. Hire two mechanics i hire two entertainers. No dobra, czyli za niedługo się to zrobi. W zasadzie mogę teraz to zrobić. Entertainer to jest... A, wszyscy są entertainerami. Dobra, czyli weźmy sobie kapitan Joclow. Zachęćmy gościa właśnie. A dobra, dajmy go tutaj. Na razie niech sobie tam... O, się nawet cieszy. Ale on jest wielki bydlak, kurde. I jeszcze kogoś możemy zatrudnić. Tu jest jakaś krówka, tego chyba nie będziemy. Dwóch mechaników, sobie mechanicy się przydadzą. Postawmy go na tarasie widokowym na razie. Tak, kolejnego mechanika oczywiście, bo to jest wymóg. I tu mamy gościa. Aha, informacja o gościach, atrakcje i sklepy. Mamy mało sklepów strasznie, czyli można na przykład dokupić. A dobra, skupmy się na razie na rajdach. Forge, czyli kuźnia. Czy jak kuźnia wygląda? To wygląda całkiem spoko. Czyli zostawmy to. Place entrance oczywiście, że tak. I place exit. Ok, to będzie wyjście. Teraz połączmy drogę z... Aha, dobra, jeszcze nie. Najpierw zbudujmy tutaj drogę, ścieżkę. Widzę, że to jest. To fajnie, bo można długość sobie ustawić, czyli jak ma być długa, to fajnie, nawet tego nie wie... Ej, nie, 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 stój! Jesus, nie tak. Da się to usunąć? Gdzieś się dało to usunąć. PF, czekajcie, select grid. Close delete path. Aha, prawym, dobra, spoko. Dobrze wiedzieć. Good to know. Okej, a więc tak, tu usuńmy, bo trochę spaliłem. Tu też usuńmy, dobra. I zróbmy coś takiego. Takie przejście, dobra. Tu więc na razie nie potrzeba. I do tego postawmy connect path. A, to mam wejście, dobra, więc zróbmy szerokość 4 metrów, niech będzie. Dlaczego by nie? To, że jest droższa, to wcale nic nie znaczy. Okej, zróbmy taką dłuższą kolejkę i połączmy ją. To jest fajne, że to się...
O, proszę, skończyliśmy na bardzo łatwym poziomie, póki co. To jest bardzo dobrze. I PEWS, tak, zwykłą ścieżkę zróbmy, dopasowaną oczywiście do tej. No i zróbmy tak może między tym, to będzie fajnie wyglądało. No i jest pokazana, zapraszamy ludzi. Dodajmy tu może jeszcze Shop and Facilities, dajmy jakieś toaletki, żeby to się tam ludzie nie pozesrywali tutaj ze strachu. Tu się teoretycznie nie da dostawić, dobra. To zróbmy sobie taką pokrzywości. Nie no, dajmy taką normalną, gdzieś tutaj. O, ładnie wygląda. Ludzie będą mogli iść się, kurde, ze strachu tam posikać. Może dodajmy jeszcze burger store. W sumie burgery to jest zawsze spoko. Zawsze spoko opcja. Tylko tak, gdzie jakoś postawić w jakimś takim responsywnym miejscu, żeby ludzie sobie mogli do niego dochodzić. Jest otwarte ogólnie tutaj. Ciekawe, czy możemy... Dobra, najpierw ścieżkę wybuduję do góry, pod górkę, zobaczymy, czy się da w ogóle. Tu uneven path. Uneven? Cokolwiek to nie znaczyło. Prawdopodobnie coś... A tu... Aha, teren zablokowany w tym scenariuszu. Dobra, to nieważne, to na razie oplujmy to. Zróbmy koło burgerowni po prostu. <laughs> My mamy piękne zapachy, no ale dobra, już pal licho zapachy. Ci simowie nie czują zapachów. Znaczy to nie są simowie, wiem, ale co zrobić? Okej, sceneria. Sceneria jest też bardzo ważna. Dajmy na przykład im dodatkowe kosze, nie po chuj. Znaczy w jakim celu? W jakim celu te kosze? To jest otóż pytanie. No, dajmy może jakieś ławeczki, że sobie ludzie posiedzieli takim tym zaganiczku. W ogóle to można zrobić fajne parki, naprawdę. Ja niestety na razie nie mam jeszcze jakichś takich wielkich umiejętności, żeby to jakoś to ładnie wyglądało, ale się postaram kiedyś. Barrel slide. Czy to jest potrzebne? Nie, to nie jest potrzebne. Ale może być cargo na przykład. O, to fajnie tak wygląda, tak piracko, nie? Że tu jakieś takie porty, takie inne takie zabawy. Okej, będzie wchodziło trochę na drogę, ale to chyba nic nie szkodzi. Co to jeszcze mamy? Mamy crane. Czy to jest pirackie? Tak średnio. Coaster King. Nie, to słabo wygląda. O, to już się rusza, czekajcie. Nie wszyscy wsiedli tutaj. Okej, ale ludzi się podoba. Sceneria też jest spoko. Można tylko oczywiście kolorki ustawiać. Zresztą nawet zademonstruję. Zróbmy takie pasujące. No nie, tak wygląda gówno trochę. <laughs> Dobra, nie zostanie czerwone. I oświetlenie też się zmienia. Nie, oświetlenie się nie zmienia. A szkoda, myślałem, że się zmienia. Ale można wybrać, aha, z takiej palety. Okej. 30 sekund waiting time. Zróbmy 3 czwarte loadu. Request inspection, nie, tego nie zróbmy. Tak, zobaczmy jeszcze tak. Build 5 ridesów. Dobra, no. The test block is not accessible from the park entrance. Co tu nie jest accessible? Aha, bo to są podwójne, dobra. Czyli PEWS dodajmy. Może trochę skróćmy ją. Można angle snap oczywiście. Robić to pod pewnym kątem, czy takie delikatnie okrągłe, o. No to sobie trochę spaliłem, ale... O, i tak ładnie to całkiem wygląda, takie swobodne. Dobra, sceneria też jest bardzo ważna. Tutaj też ciągle mimo wszystko. Mam jakieś po prostu parę palemek, o.
Taki zagajniczek palemkowy w tym miejscu. Jakiś kamyczek, ale wielki głaz. I taki mniejszy, o, to będzie miło. Kurde, mógłbym zostać chyba jakimś level designerem. Nie no, żartuję, nie umiem takich rzeczy. No dalej, ale ja chcę tu jeszcze coś postawić. O, ten sam głaz tutaj. O, wygląda jak kupa, ale wygląda. Dobra. Zobaczmy teraz tak. Jak to wszystko wygląda, o, tak z perspektywy klienta. Tu są strasznie duże kolejki. To po pierwsze. I po drugie, tu się trochę rozluźniło. Bo ludzie czekając na to, kurde, idą na to, czyli też bardzo dobrze. Czyli trzeba na pewno zapewnić więcej, ale to więcej rajdów, track rides. Czy to jest dobre, czy to jest złe? Stwierdzam na razie, że jest złe. Stwórzmy zwykłe rajdy. Tak, tu excitement jest słaby, ale dobry dla dzieciaków. Także może stwórzmy to dla dzieci, dla dziecków taką o. I to będzie naprzeciwko tego, żeby tu też trochę zrobić tłoku. Place entrance oczywiście damy tutaj gdzieś i place exit damy tutaj, żeby tu się łatwiej wychodziło niż wchodziło, trochę bez sensu, ale mam nadzieję, że to będzie jakoś działało, funkcjonowało. Dobra, połączmy to z wyjściem i skonektujmy obydwie. Obscure? Nie. Ej, przepraszam bardzo, halo, ja to chcę usunąć, dobra, dzięki. Wow, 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 ale mi tu noc niespodziewanie przyszła. To nie o to chodzi, dobra, ej, aj, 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 przepraszam bardzo, tu są. Nie, to jest Kiwi, to nie to, to tu. Nie, to się nie czyta Kiwi chyba, tylko jakoś Qui, Q, nie wiem. Wiu, piu, Q. Never mind, dobra. Mamy sobie tu takie cosik. Teraz fajnie malowniczo wygląda. Bardzo dobrze. Otwarte. Sceneria jest bardzo słaba, to szkoda. Można to zadbać jakieś, o, jakieś liany w ogóle. Gdzie to może zwisać na przykład? Nie, tu chyba nie ma do czego tego przyczepić. No, to dajmy jakąś taką małą palemkę i od razu przy tym jakiś duży głaz. Chociaż to słabo wygląda. Oj, <laughs> kosz przykryłem. No nie, no super. Kurde, inżynier FooRmaN. No to mogę sobie tak postawić. To wygląda jak kupa w lesie. Chcę to usunąć. Mogę to usunąć? Mogę to usunąć. Dobra, dziękuję. I jakiś krzaczek oczywiście. I to wygląda teraz tak fajnie. Sceneria mi wzrosła. Uwaga, zobaczymy. O 25 punktów. To chyba nie takiego wzrostu oczekiwaliśmy. Co nie zmienia faktu, że można to jeszcze ubogacić, na przykład o Exploding Red Barrel. O, że ludzie się nam to wystraszyli, że o jeb! Ej, rzeczywiście to strzela. <laughs> I taki sklepik wystawny, jaki już wcześniej stawiałem. Boże, Boże, czemu to tak jest dziwnie? Okej, jest, dobra, świetnie. I można się kryjącego gościa tutaj i gościa tu strzelającego do siebie.
I koleś trafia. O, idealnie się zgrywa z beczką. Super. Jak to wygląda sceneria? 51 nadal, bo tu dookoła jest pewno gówno. No dobra, mniejsza. Tutaj kolejka już nie jest taka pełna. A trzeba by dać więcej, więcej rajdów. Także dobra, zajmijmy się teraz takim trill. Ok, kickflip. Mam w ogóle angle snapa? Nie mam chyba. Wyłączyłem jakoś to. A szkoda w sumie. Bo to by się jakoś taka, nie wiem, do 5 stopni. O, tu w sumie wyjście już mamy zapewnione, spoko. I teraz połączmy to tutaj. Nie tu, tutaj, o. O, tu tak fajnie wygląda, dobra. I można to dodać rzeczywiście jakiś... Ile mam? 3000. No, jej! Monthly profit mi spada, no to trochę słabo. Pewnie dlatego, że mi ludzie nie przychodzą, bo jest czegoś słabo. W ogóle muszę zobaczyć notyfikację. Co tu mam? Monthly park rating, guest in the Kraken Nice have long queue time. A to mam long queue time. No w sumie może być. W ogóle mało mi tu ludzi przychodzi, trochę smutno. No to pewnie dlatego, że zobaczmy może nasze statystyki w overview. No tak średnio. The litter is disgusting, I wish more rides. Dobra, czyli musimy obstawić na przykład trochę staffu. Eco-staffik. Proszę, sprzątacz. Panie ma sprzątać. Okej, się cieszy, bo ma pracę i dużo nie musi robić. Okej. Mamy 3-4 rajdy. Stwórzmy jeszcze jeden. Na przykład taki trochę dla dziecków. Dla dzidziusiów. Okej. Ciekawe, czy można łączyć kolejki. Raczej nie. No w sumie może to i dobrze. Dobra, stwórzmy tu ścieżkę oczywiście. Trochę zwiększymy jej szerokość. Szerokość zwiększyć? Nie, w sumie po co? Trochę się zmyliłem. To wygląda tak jak, kurde, nie wiem. Wygląda jak, nie wiem, no rzeczowy furman, kurde. A tu pewnie będzie mało ludzi i mamy srebro. Pięknie. Dobra, super, fajnie, fajne srebro. Aha, bo tu escape wcisnąłem niepotrzebnie. Okej, mamy tu dla dzieci. I teraz tak. Objectives, hire two entertainers. Attract 1000 guests. Guests! Dobra, lecimy w takim razie z entertainerami. I pan Pieniążek będzie zachęcał. I halo, dzień dobry. Zapraszam do naszych... A to jest globus, nie pieniążek. Aha, bo to jest ogólnie ten... O, trening. Increase productivity. Capable. Okej, no ja chcę to zrobić. To a tego sprzątaka mogę Nie, nie mogę. Staff training. Skilled, dobra, super. Wytrenowałem gostka. I teraz będzie szybciej wszystko robił. I aha, can until, czyli oni mogą się, że tak powiem, szkolić w określonych. Okej, hire staff.
Ale ta ładna muzyczka leci. Chciałbym znaleźć swoich wszystkich, kurde, sprzątaczy. Gdzie to mogę jakiś spis znaleźć? Research, start research, nic nie mogę, dobra. Finanse. Coś mi tu spada? Nie, marketing, może start marketing campaign? Online campaign banners adverts, total cost 1000. O Jezu, to 5000. Dobra, wezmę newspaper adverts. I zobaczymy. Zobaczymy, czy nam się coś uda ugrać z tego. Okej, no ale czy to działa w ogóle? No nic, zobaczymy. Przyspieszmy czas. Trochę mi tu leci słabo, słabo pieniądze mi lecą. Stwórzmy, że truck rides, to będzie dobre. A to pewnie kosztuje srogo. No, 7000, no to jednak może tego nie róbmy. Trochę jednak tutaj to brzydko funkcjonuje. Dobra, Pirate Shop. Stwórzmy coś, na czym będziemy mogli zarabiać, nie tylko jeśli chodzi o kurde, no jak to się nazywa? Jest to 1000 zł kosztowało. Jest w ogóle otwarte? Na dzień dobry jest otwarte. Edit building. I to jest fajna rzecz, bo można sobie dodawać parę fajnych takich ornamencików. Teoretycznie, tego miałem nie pokazywać teraz, no ale pal licho. Nauczę się z wami. Na przykład takie szyldy są, tak? Tu z burgerowni, no i takie coś, na przykład sign, czyli jakiś tam, wiecie, znak. I go teoretycznie można nazwać, na przykład nazwę go FooRmaN. I jest, świecę się! Można ustawiać różne pirata, o to fajnie brzmi, albo nie no, nazwę karczma pod zdechłym, nie, nie pasuje. A i to masz określony liczbę znaków, pewnie 16 albo 32, nieważne. No to nazwijmy to, nie wiem, burger, nie wiem, Burger Pirate. Yeah, super. Dobra, i stwórzmy inną czcionkę, typu taką. I tu na czarno. Oj, to jest takie, o, groźne. Chociaż to nie jest żaden burger. Dobra, spaliłem. Ale no co zrobić. Dobra, i teraz wam pokażę jedną fajną rzecz. Otóż kiedy tu wbijemy i klikniemy sobie... Nie, nie, może nie do końca tutaj. Akurat kolejka podjechała. To takie auta są nawet, patrzcie. The Quick Kraken is full. Dobra, czyli zróbmy może coś takiego, że żeby to... Train speed. Aha, mogę sobie ustawić. Na 3 czwarte loadu, waiting time, ok, departure interval. Priority pass queue, disable priority pass. Aha, bo są jakieś przejścia jeszcze priorytetowe, czyli tutaj. Dla ludzi ze specjalną opaską, tak czytałem. RNDTU tak powiedział, więc tak musi być. Dobra, więc zróbmy coś takiego, że tu możemy ride camera. Ja to chyba pokazywałem chyba. Już nie pamiętam.
I możemy sobie zobaczyć wszystko, jak to tam, Cinematic Seat. Jak to się wszystko rusza, okej. Ludzie sobie wychodzą. Ciekawe, czy możemy spojrzeć w oczy pojedynczego gościa. Chyba nie. A nie, teraz siedzimy jako koleś. O, teraz siedzimy jako duch. Nieważne. Dobra, czy ktoś tu będzie wsiadał? Może pobiegnijmy za tamtym kolesiem. Halo, kolesiu! Proszę mi tu wrócić. Dobra, jest koleś. Right kamera i aha, tylko mi mocuję to do jednej. No dobra, dalej, ruszajmy. Halo, dzień dobry, panienko. Czy my ruszamy? W ogóle masz fajne rzęsy. Taki kurde kwadracik zrobiony. No nic, prostota to jest... Prostota twarzy to jest piękno tej gry też. Jakieś. Okej, jedziemy. Jedziemy takim starym, rozwalającym się tem, bo w zasadzie to już nie powinna być wioska piracka, no ale trudno. Zobaczymy, co pierwszy scenariusz nas, czy nas urzeknie ten rollercoaster. Wjeżdżamy do ciemnej jaskini, to już powinno być straszno. I tam już widzimy toczy. To fajnie można wszystko robić, bo to naprawdę, jak się patrzy z tego, oj, tu się zapala, jakiś trigger został aktywowany i wjeżdżamy do jakiejś tajnej bazy, tak? Oj, strzelają, kurde, nie no, ten kto to planował musiał mieć fajny pomysł, no to zarąbiście to wygląda. Zarąbiście, w takim RPG-u dosłownie. To jakiś kraken, aha, to ten krakenisy tam ten. I go zdupili. I przechodzimy do kolejnej sceny. Do jaskini kryształów. Z krakenem! Kraken zawsze wie, co jest dobre dla zwiedzających, czy jego macki. Tych, co mają zbereśne myśli, to proszę o wyrozumiałość. Dobra, mamy tam fajne lampki. Tam coś, jakieś coś nadmuchuje. Ciekawe, co to jest. No nic. O, tu kolejne krakenowe macki. Ale my jedziemy, jesteśmy twardzi, nie poddajemy się. Jedziemy dalej. Szkoda, że tak wolno, ale no to jest w końcu, wiecie, to ludzie mają sobie na to patrzeć, a nie wow, jak szybko. I okej, tutaj za to mamy o, trzęsienie ziemi i ludzie są posrani. Ciekawe ile kurzu. Oj, to fajnie wygląda, naprawdę, kurde. Ładnie to jest zrobione, normalnie to wygląda lepiej niż w prawdziwym parku, bo w prawdziwym parku pewno nie ma takich rzeczy. Chociaż nie byłem nigdy w takim parku pełnym atrakcji. Znowu jakieś grzybki, nie, to kwiatki tym razem. Wow, wow, i znowu kraken! Jezu, jak on tam to jest skała! Jezu, się uchyliłem, kurde, przed tym. Jaki jest ten cepen, to jest masakra. No ale zaprojektowane fajnie, naprawdę. I kolejny kraken, tak po cichutku się tam skrada do nas. Abym teraz tam... Nie, gdzie my jesteśmy? Uuu, dzień dobry! To będzie ogólnie fajne, jak będą naprawdę takie szybkie kolejki. Mówię, tu by się VR przydał, no. Zresztą to już wcześniej mówiłem, to jakieś jaja. Jaja krakena. Wow, <laughs> jaja krakena. To jest normalnie dobry tytuł na odcinek. A te jajka jakieś takie dziwnie wyglądają.
Dobra, no trochę wolno to jedzie, to fakt. Ale no wrażenia są śliczne. Jeszcze taki dźwięk by się przydał, wiecie. Taki jakiś taki głęboki, gruby, gruby głos. Głos, dźwięk, o jak tutaj. O, widzicie? Powiedziałem i jest. Tu jakaś... A, bo to jest głośnik, okej. Tu się po kolei światła zapalają i to co się stanie? Dzień dobry, pani Rączko. To właśnie fajne jest taka rzecz, co można triggery robić. Uo. I to jest to, co lubię w tej grze. To są te atrakcje. Naprawdę wygląda o wiele ciekawiej niż jakieś kurde takie gry tego typu. W sensie nie tego typu, tylko typu takiego, że o, coś ma nas wystraszyć. A tu rzeczywiście to fajnie wygląda, chociaż po grze się tego nie spodziewamy. A przejeżdżamy w kolejne włości, ale to chyba tak, to jest końcówka. I robi się ciemno. Naprawdę gierka wygląda przednie, jeśli chodzi o rzeczy graficzno, takie efekciarskie. Oj, tu nie jest już ciemno. Czy po prostu ta gra nam zrobiła tak ciemno, albo się po prostu szybko jasno zrobiło. Okej, monthly profit, park charge, dobra, czyli profit nam schodzi na minus. Więc jest bardzo słabo. Z park managementu nam schodzi na minus i... A nie, bo tu mamy tutaj. Park management, ojej, bo za... No to rzeczywiście, cash flow. No nic, dobra kochani, to by było na tyle. Niestety nie uda mi się osiągnąć tutaj złotego medalu. Bo tu w ogóle ludzi nie ma, w ogóle mało, mało ludzi zatrudniamy. Nie zatrudniamy, mało ludzi tam widać jest zainteresowanych naszym rzeczą. Bo to jest excitement, zobaczcie, wow, co tu pali się? Aha, to ten sklepik. On w sumie się powinien chyba... A ty se chodzisz, pracuj, szmaciarzu, za co ci płacę? Dzień dobry! A to i tak jednak był burger. Nic, dobra, to by było na tyle. Serdeczne dzięki za oglądanie. Za jakiś czas pewnie zacznę serię Sandboxa, ale nie wiem, czy to zrobię jako osobną serię, czy jako taką, czy jako jedną serię. Zobaczymy, pomyślimy, napiszcie w sumie, co sądzicie o tym, jaką serię zrobić, czy osobną, czy nie. To by było tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, strzałeczka!